Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Jak co sobotę zapraszam do wysłuchania czytania na kolejny tydzień, czytania tarota dotyczących szansy, możliwości, ostrzeżenia. Wszystko to, co może się zadziać w przyszłym tygodniu dla Was. Są to czytania dla wibracji numerologicznych. Jak wyliczyć swoją wibrację? Tutaj pod spodem filmiku jest to pokazane, a w skrócie po prostu należy dodać wszystkie cyfry w swojej dacie urodzenia do siebie i wtedy wyjdzie nam wynik, z którego po prostu wyniknie, jaką wibracją numerologiczną jesteśmy, jaką drogę życia mamy. Tutaj przy okazji chcę także taką informację dać dla Was, dla osób, które interesują się kartami, tarotem, ezoteryką. Organizuję kursy tarota we wrześniu i w listopadzie. We wrześniu w Lublinie pierwsze spotkanie będzie, w listopadzie w Radomiu. Tutaj na ekranie macie teraz odnośnik do filmiku, w którym opowiadam o tym. Osoby zainteresowane zapraszam do obejrzenia i do kontaktu ze mną. A teraz przechodzimy już do czytania. Zaczynamy od jedynki. Zobaczmy, jakie szanse, możliwości, ostrzeżenia tutaj karty pokazują na przyszły tydzień dla osób z wibracją 1. Powiem Wam tak, jedyneczki. Dużo na pewno będzie się działo. Mam tu 3 arkana wielkie, a to oznacza, że ten przyszły tydzień przede wszystkim będziecie musieli troszkę walczyć ze sobą, o tak ja bym to nazwała. Walczyć ze swoimi pokusami z jednej strony, z lękami, to tak jakbyście musieli zdefiniować trochę siebie, zobaczyć, że w Was jest siła, że w Was jest moc, że Wy jesteście w stanie wszystko zrobić. To tak jakbyście w tym przyszłym tygodniu zobaczyli siebie trochę z innej strony. I ten tydzień przyszły dla Was to jest właśnie wyjście z takich sytuacji, sytuacji, które Was krępują, sytuacje, w których tak naprawdę już od dawna nie chcecie być. Mogą to być też sytuacje, gdzie rezygnujecie z towarzystwa osób, które w taki negatywny sposób wpływają na Was. Mogą to być tak, że właśnie odcięcie partnera, partnerki, właśnie takiego, który nas bardzo mocno ograniczał, który po prostu destrukcyjnie wpływał na nas, na nasze życie. Ten przyszły tydzień dla Was, jedyneczki, to jest właśnie dobry czas na zaczynanie.
Także jeżeli myślicie o rozpoczęciu działalności gospodarczej, fajny jest to czas, należy tutaj właśnie podjąć takie działania, szukać pracy. Myślę, że jeżeli składacie CV, jeżeli umówicie się na rozmowę kwalifikacyjną, tutaj jak najbardziej pozytywne sytuacje będą się pojawiać w Waszym życiu. Ogólnie, tak jak powiedziałam, ten tydzień to tak wygląda, jakbyście sami siebie trochę zaskoczyli tym, że nie sądziliście, że jesteście w stanie to zrobić, a właśnie to robicie w taki pozytywny sposób. Także życzę Wam siły, życzę Wam determinacji w działaniu i trzymam kciuki, żeby to wszystko pozytywnie się zrealizowało. Pozdrawiam Was serdecznie. To były jedyneczki, a teraz zobaczmy dwójki. Osoby spod znaku dwójki. Myślę, że przede wszystkim trudno Wam będzie wrócić z urlopu, ewentualnie gdzieś na temat odpoczynku, urlopu myśleć będziecie. A tutaj karty mi pokazują, a tutaj trzeba wziąć się do pracy. Dlaczego? Szanse dla Was to są związane właśnie z pracą. To może być podwyżka, to może być awans, to może być nowa praca. To tak jakby ktoś przychodził do Was z propozycją, dawał Wam tak naprawdę coś na tacy, coś, co do tej pory myśleliście, że to są tylko marzenia, że tego nie da się zrealizować, a tutaj okazuje się, że to przychodzi. Zwróćcie uwagę na wiadomości, na maila, na telefony, SMS-y, rozmawiajcie, dlatego że właśnie ten przyszły tydzień będzie obfitował właśnie w takie informacje, które będą służyły do podniesienia Waszych kwalifikacji zawodowych. A jeżeli myślicie tutaj o sprzedaży, o kupnie, nie wiem, samochodu, bardzo dobry to jest czas, tutaj na pewno powinno Wam się to wszystko zrealizować w pozytywny sposób. Ostrzeżenia takie dla Was to są, żeby za bardzo Was wyobraźnia nie poniosła. Zwróćcie uwagę, czy te Wasze plany czasami mogą być, może inaczej, mierzcie siły na zamiary, żeby się nie okazało, że w którymś momencie zabrakło Wam wiedzy czy doświadczenia zawodowego i tutaj właśnie może najpierw dobrze by było gdzieś zrobić kurs, nową wiedzę zdobyć, właśnie po to, żeby udało Wam się to zrealizować, żeby nie było falstartu. Także mimo tego, że nie bardzo Wam będzie się chciało, brać do pracy. Tutaj karty mi pokazują, że ten tydzień Was po prostu do tego zmotywuje. W sytuacji Waszej osobistej raczej bym powiedziała, że to jest taki czas miłych rozmów, takiego spokoju. Nic szczególnego tutaj ja nie widzę, żeby miało się zadziać. Dobrze, dziękuję Wam ślicznie za wysłuchanie. Życzę Wam, aby wszystko to, co pozytywne, zrealizowało Wam się w tym przyszłym tygodniu. A teraz zobaczmy trójeczki. Trzecia wibracja i trzecia wibracja mi gdzieś tu zwraca uwagę właśnie na szanse zawodowe. Myślę, że tutaj ten tydzień będzie w większości Was obfitował właśnie w takie wydarzenia. Nie bójcie się konkurencji. Jeżeli myślicie, że składając CV, że tam jest dużo chętnych osób, nie szkodzi. Jesteście w stanie zabłysnąć, jesteście w stanie jakby pokazać się z tej dobrej strony, także z wiarą, z determinacją, z takim przekonaniem idźcie na takie rozmowy kwalifikacyjne. Jeżeli tutaj wychodzicie z jakąś, nie wiem, własną firmą, z własnym produktem, zwróćcie uwagę na cenę, o tak, bo tutaj karty mi pokazują, że być może zbyt wysoko wyceniliście, to jest problem tutaj, żeby udało pozytywnie to się zrealizować. Generalnie karty tutaj także wskazują, że jeżeli myślicie o pożyczce czy pożyczaniu komuś pieniędzy, poczekajcie tutaj na lepszy czas. To nie jest ten dobry czas, nie macie wszystkich wiadomości i tutaj możecie popełnić błąd. Generalnie tydzień takich trochę sprzecznych informacji mogą się pojawiać. Troszkę jakieś plotki, więc nie we wszystko od razu musicie uwierzyć. Sprawdźcie to, czy rzeczywiście to, co słyszycie, pokrywa się z rzeczywistością, żeby nie było jakichś niepotrzebnych konfliktów, szczególnie w sytuacji właśnie osobistej, w związkach, w partnerstwach. Dla mężczyzn tutaj przyszły tydzień jest to możliwość wejścia w relacje właśnie, bo pojawia się tutaj taka sytuacja, gdzie coś, co do tej pory wydawało się tylko przyjaźnią, może przerodzić się w coś poważniejszego. Życzę Wam, trójeczki, dużo dobrego. Niech ten tydzień się zrealizuje jak najbardziej pozytywnie dla Was. Dziękuję. Dobrze. I teraz zobaczmy czwórki. Czwóreczki.
Czwóreczki. Tydzień dla Was. Myślę, że tydzień, w którym trzeba będzie podjąć naprawdę takie decyzje ważne. Co mam zrobić ze sobą? Co mam zrobić ze swoim związkiem? Co mam zrobić ze swoją pracą? I żeby ten tydzień nie minął Wam tylko na rozmyślaniu. Bo może właśnie tak być, że będziecie gdzieś łapać jakieś dołki, że będziecie gdzieś tam bujać w chmurach, a czas mija. A tutaj karty mi pokazują, ta piątka tutaj było, że tak naprawdę jest to dobry czas na działanie, na realizację tego. Wy tak naprawdę od dłuższego czasu wiecie, co chcecie zrobić, co chcecie, a czego nie chcecie. Więc to jest dobry czas na realizację. W sytuacji zawodowej myślę, że jest to czas przede wszystkim, żeby zaistnieć tu, gdzie jesteście. Nie jakieś konkretne zmiany, ale po prostu energetycznie więcej w tym wszystkim się uziemić, pokazać, że jesteście, no chyba że Wam po prostu ta praca już naprawdę ewidentnie nie pasuje, no to wtedy zmieniajcie. Niech to nie będzie na zasadzie ucieczki. Wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, bo jak będziecie uciekać, to tak naprawdę nigdzie nie zagrzejecie na dłużej miejsca, a o to chodzi, żeby tak naprawdę samemu siebie przekonać, że to, co robicie, jest dla Was. W sytuacji osobistej tutaj karty mi pokazują, że możecie szukać dziury w całym, w relacjach, w których jesteście, takie trochę czepialstwo, takie niby wszystko w porządku, a nie wiem, o co chodzi. Porozmawiajcie ze sobą, spróbujcie wyartykułować to, co Wam się nie podoba. Myślę, że to rozjaśni tą Waszą sytuację. Osoby, które poszukują partnerstwa, tutaj ja bym powiedziała, że jakieś spotkanie towarzyskie może być w tym tygodniu, gdzie będzie szansa właśnie na poznanie kogoś. Ale także tutaj może być tak, że gdzieś osoba poznana na odległość także się pojawi. Także może to być na przykład przez internet ktoś, gdzie zaczną się rozmowy, bo to nie tyle, ja tu nie widzę związku, ale właśnie takie początki, takie rozmowy, ktoś, kto może na dłużej zagościć w Waszym życiu. Dużo dobrego Wam życzę, czwóreczki. Niech ten tydzień zrealizuje się jak najbardziej pozytywnie dla Was. Dziękuję. I zobaczmy teraz piątki. I teraz piąteczki. A słuchajcie, piąteczki, jeżeli będziecie robiliście, czy robicie coś wbrew przyjętym normom, zasadom czy prawu, niestety może to wyjść do wierzchu, więc tutaj, jeżeli chodzi o związki, o partnerstwa. Jeżeli gdzieś tam była jakaś zdrada, było coś, co tak skrzętnie próbujecie ukryć przed partnerem, może to się wydać. Natomiast tak, coś Was męczy, męczy Was to od dłuższego czasu. Możecie mieć problemy nawet ze snem, problemy ze znalezieniem swojego miejsca, ale właśnie dlatego, że niektóre z Was, piąteczki, dają więcej niż ktoś chce. To tak jakbyście szukały równowagi, czego ja chcę. Wiecie co? Zacznijcie stawiać zdrowe granice w swoim życiu. Nie poświęcajcie się, nie oczekujcie potem, że ktoś się poświęci dla Was, tylko jasno i wyraźnie powiedzcie, czego chcecie i po prostu i tego się domagajcie. Domagajcie się zdrowych granic w swoim życiu, a wtedy zagości poczucie bezpieczeństwa i wyjdziecie z takiej pozycji ofiary, bo gdzieś właśnie w tym tygodniu może Wam to towarzyszyć, takie poczucie, że kurczę, wszystko i wszyscy sprzysięgli się przeciwko mnie. A nie dlatego, że świat jest okrutny, nie dlatego, że ludzie są okrutni, aczkolwiek i tak bywa, ale dlatego, że w jakiś sposób pozwoliliście sobie wejść na głowę, po prostu. Więc w tym tygodniu proponuję znaleźć w sobie siłę i powiedzieć głośno i wyraźnie nie. Nie zgadzam się, nie zgadzam się na takie traktowanie, nie zgadzam się na takie sytuacje. I dzień za dniem myślę, że więcej wiary, więcej pozytywnych emocji pojawi się. Tutaj, jeżeli chodzi o pracę czy o związki, myślę, że ten tydzień przede wszystkim jest poświęcony dla Was samych, a nie na jakieś konkretne działania. Spróbujcie postawić siebie na nogi, spróbujcie więcej energii, więcej pozytywnej energii w sobie znaleźć, takiej radości, chęci do życia, a wszelkie jakieś konkretne plany przełóżcie na ten następny tydzień. Pod koniec tygodnia może się pojawić taki spokój, może pojawić się możliwość gdzieś wyjścia na łono natury. Skorzystajcie z tego. Dużo dobrego Wam życzę. Trzymam kciuki za Was. Pozdrawiam. I teraz zobaczmy szóstki. Szósteczki. Szósteczki, jeżeli do tej pory nie znalazły możliwości odpoczynku, urlopu, to jest właśnie ten czas, żeby jeszcze to zorganizować sobie, przynajmniej dzień, przynajmniej weekend, coś, co pozwoli Wam odpocząć. A dlaczego? Dlatego, że tutaj karty mi pokazują, że niektórzy z Was mogą czuć się bardzo zmęczeni tak naprawdę. Dużo zadziało się w ostatnim okresie, dużo takie sytuacje, gdzie mocno Was to przygniotło i potrzebujecie jakby Motywacji do działania. I wiecie co, Wy znajdziecie w tym tygodniu, właśnie w przyszłym tygodniu, tą motywację. To tak jakbyście uświadomili sobie, że teraz może być tylko lepiej, że wszystko to negatywne w Waszym życiu, co się zadziało w ostatnim czasie, to już koniec. Teraz macie siłę, macie chęć do życia, macie chęć do działania i wykorzystajcie to. Czy to w sytuacji zawodowej, czy to w sytuacji osobistej. Ten przyszły tydzień właśnie to będzie takie udowadnianie chyba sobie, że mogę wszystko, a przede wszystkim wyjście z takich niefajnych emocji, z takich gdzieś czarnowictwa. I tutaj może być, ktoś może Was zaprosić, możliwość spotkania, możliwość wyjazdu, wyjścia. Właśnie takie sytuacje, gdzie nabierzecie dodatkowych sił do działania, a wszelkie jakieś konkretne decyzje zostawcie na późniejszy czas. Doładujcie siebie pozytywną energią, bo tego mocno potrzebujecie i w tym tygodniu będziecie mieli jak najbardziej tego szansę ku temu. I tego Wam życzę. Pozdrawiam Was cieplutko. To były szóstki, a teraz zobaczmy siódemki. Osoby spod wibracji 7. Wasze szanse na ten tydzień to jest spełnienie marzeń przede wszystkim. To tak jakby świat, jakby sytuacja, jakby ludzie trochę Was zaskoczyły tym, co się zadzieje. Macie możliwość, będziecie mieli szansę wyjść poza pewne ograniczenia, które sami sobie stworzyliście. To może się okazać, że nagle aplikujecie do pracy, której do tej pory wydawało Wam się, że to nie jest dla Was. Może się okazać, że osoba zainteresowała się Wami, o której myśleliście do tej pory, że kurczę, wszyscy tylko nie ta osoba. Także takie fajne sytuacje na ten przyszły tydzień tutaj karty pokazują. Jedna tutaj istotna rada jest od Tarota, wiara w siebie. Wiara w pozytywną moc sprawczą swoich myśli. Wiara w to, że to, co zaczynacie, uda się zakończyć. I z takim właśnie pozytywnym nastawieniem karty pokazują, że dacie radę naprawdę wszystko ogarnąć w tym tygodniu. Tutaj miłe spotkanie gdzieś karty pokazują z osobą, gdzieś ta osoba, wydaje mi się, jest w waszej przestrzeni, to nie jest ktoś nowo poznany. I także miłe, romantyczne, fajne spotkanie, tutaj jest szansa. Zawodowo ten tydzień nic takiego nowego, szczególnego nie widzę. Generalnie to tak jakbyście trochę próbowali inaczej zaistnieć w tej swojej pracy właśnie. Czyli może być nowe stanowisko, może to być pochwała szefa, może to być coś, co sprawi Wam ogromną radość. I tego właśnie Wam życzę. Pozdrawiam Was cieplutko.
Dobrze, zobaczmy teraz na ósemki. Ósemeczki, gwiazdka na dzień dobry. Powiem tak. Z jednej strony gwiazda, jak pewnie osoby, które kładą tarota, wiedzą, że to jest bardzo pozytywna karta. To są szczęśliwa gwiazda, to są możliwości, to naprawdę dużo fajnych rzeczy może się zadziać, ale gwiazda to też jest troszkę chaos. I co by w tym tygodniu, co byście sobie nie narobili chaosu, przede wszystkim jeżeli chodzi o sytuację zawodową, to tak jakbyście próbowali trochę przekombinować. Jest dobrze, ale ja gdzieś tam będę myśleć, że może być lepiej i przekombinuję. Spróbujcie docenić to, co macie, spróbujcie uziemić się tu, gdzie jesteście. Jakby zobaczcie, co właściwie macie, bo mam wrażenie, że poprzez taki pośpiech, taki ogromny pęd do przodu, nie zwracacie uwagi na szczegóły, a tutaj w tym przyszłym tygodniu właśnie trzeba będzie zwrócić uwagę na szczegóły, żeby nie wkradł się chaos i przez to niepotrzebne straty. Osobiście tutaj karty dla Was pokazują takie bardzo fajne, ciepłe wydarzenia, ale znowu karta, która mówi, żebyście nie przekombinowali, czyli nie próbowali na przykład partnera czy partnerki namówić do czegoś, na co on naprawdę nie ma ochoty, a potem, nie wiem, robicie focha, żebyście nie szukały gdzieś, szukali dziury w całym. Spróbujcie uwierzyć, że to, co się dzieje w waszym życiu, jest fajne, miłe, przyjemne, jest dobre. I jeżeli czegoś szukacie, jeżeli szukacie tej dziury w całym, to kurczę, obiecuję wam, że ją znajdziecie, tylko ja się pytam, po co? Więc doceniajcie to, co macie i nie tak szybko, trochę wolniej, trochę więcej uwagi, a wtedy nie będzie niepotrzebnych właśnie takich głupich strat. No i kurczę, ósemki, tego Wam życzę. Pozdrawiam Was cieplutko. I zobaczmy dziewiątki. Dziewiąteczki. Dziewiąteczki, jeżeli myślą o nowej wiedzy, doszkalaniu się, o kursie, ten tydzień to będzie ten czas, gdzie warto się zapisać, warto jakby pomyśleć nad tym, dlatego że to przede wszystkim da Wam nowe możliwości zawodowe. Dlaczego? Dlatego, że w przyszłym tygodniu karty mi pokazują, że gdzieś się pojawią u Was takie myśli, że kurczę, czy to, co ja robię, to jest dla mnie, czy ta praca jest dla mnie, czy to zajęcie jest dla mnie. Takie gdzieś może się pojawić trochę wypalenie, takie Taka niechęć, takie trochę zmuszanie się do pracy. I to jest właśnie ten dobry czas, żeby zastanowić się, czy rzeczywiście czegoś nowego w swoim życiu zawodowym nie wprowadzić, czy nie zapisać się właśnie na jakiś kurs po to, żeby zająć się czymś nowym, czymś świeżym, dlatego że to Wam bardzo mocno, mam wrażenie, jest na tym etapie Waszego życia potrzebne i warto o tym pomyśleć. Towarzysko tydzień bardzo może być obfitujący w znajomości, przede wszystkim w rozmowy, może nie tyle spotkania na żywo, ale właśnie jakieś rozmowy, telefony, SMS-y. I jest możliwość, że pojawi się ktoś, przy kim mocniej zabije serducho, przede wszystkim tutaj dla pań ta informacja. Kochane dziewiąteczki, dużo dobrego Wam życzę. Niech ten tydzień zrealizuje się jak najlepiej dla Was. Pozdrawiam Was. To były czytania dla poszczególnych wibracji numerologicznych. Miałam tutaj w komentarzach pytania, dlaczego nie ma czytań dla wibracji mistrzowskich, czyli jedenastek, 22 i 33. A chociażby dlatego, że jedenastka to jest dwójka, 22 to jest czwórka, a 33 to jest szósteczka, więc tutaj jakby specjalnie nie wyszczególniam tych wibracji mistrzowskich. Jeżeli mielibyście ochotę na takie indywidualne czytania, zapraszam serdecznie do kontaktu. A teraz już życzę udanego tygodnia. Pozdrawiam Was ciepło.